Dzień dobry, Simo Simo. Pochmurno dziś. Rozpoczynamy dzień trzeci ekspedycji naukowej, <laughs> eksploracyjnej. Tu nieopodal hotelu jest jeszcze zamek na wzgórzu, więc chodźmy tylko zobaczyć go na pięć minut dosłownie. A studzienki takie tu mają. No dobrze, no muszę tu podejść parę kroków na górę. Widzę, że mają wiśnie koło zamku, ale to też w sumie jest standardową kwestią. Nie jest jakiś specjalnie duży zamek. Tak to, tak to wyglądało przed rekonstrukcją. Średniowieczny gwóźdź. Od, od, dokonałem odkrycia archeologicznego. Ale zostawię go tu. Jest też średniowieczna blacha. To jeszcze nie jest szczyt, tam jest szczyt. Większy ten zamek niż mi się wydawało z dołu. Większy obszar. A, i tutaj coś takiego. Uuu. Jak się to można pomylić? Wydawał się taki dosyć mało atrakcyjny ten zamek, patrząc na zdjęcia, które były na Google Maps. No to skoro już jestem, to chodźmy na sam, na sam szczyt. Okej, jest taki wąski cypelek i tu poniżej, tam za rogiem jest hotel, gdzie nocowałem. Teraz wrócę do głównej wyspy i wbijamy w głąb, aby eksplorować dalej. A później po południu, mniej więcej tam za rogiem, jest gdzieś port, którym przepłynę na półwysep Unzen. Wracamy, bo zimno.
Próbuję odnaleźć dojście do wodospadu. To jest jedyna opcja tutaj, więc yy, idę zobaczyć, ale w Japonii to jest bardzo częste akurat, że yy, instrukcje są najbardziej, jak tylko to możliwe, zawiłe. Ścieżka nie wygląda na jakąś specjalnie uczęszczaną. I oto dochodzę do takiego momentu. Hmm, dosyć głęboko w dół zeszliśmy, tam u góry, jak widzicie, jest barierka e, przy drodze. Bardzo sympatyczny kanion. Zobaczmy tu. Aha, okej. Czyli jest tu jakiś wodospad. Nie jestem pewien, czy to ten, który miał być, ale jest okej. Hmm, sympatyczna trasa. Tutaj woda pomiędzy skałami też przelatuje sobie. Skapuje. Aha, czyli to chyba trzeba tam dalej podejść jeszcze kawałeczek. Na to wygląda. Hmm. Fajny kanion, bardzo mi się podoba. Klimat tych wysp, o czym już chyba wspominałem. Tu też są te skały takie jak te, które całkiem niedawno spadły. Na to wygląda. A, to chyba tu jest ten wodospad, który miał być. No dobrze, to ci trzeba tu przejść teraz tam dookoła i tamtędy, żeby podejść blisko, okej. Jeśli ktoś nie znajdzie na mapie, no to nie ma szans, żeby tu trafił przypadkowo. Kolor wody też, o czym wspominałem tutaj, jest taki bardziej jakiś mleczny. Inny rodzaj. Tutaj jest też onsen. Wczoraj w tym hotelu miałem okazję się tam pomoczyć. Jest inny niż ten, który w Beppu mamy. Aha, coś takiego. Podejdźmy nieco bliżej. Kolejny wodospad zaliczony. Jedźmy dalej. Zobaczymy, co nam dzisiejszy dzień jeszcze przyniesie. Słońce jest dziś bardzo nieśmiałe. Próbuje się przedostać przez chmury. Tu i ówdzie.
Teraz mam kilka kilometrów takimi dróżkami do przejechania. Ciekawe, na mapie jest to oznaczone jako normalna droga. Motyla noga. Myślę, że mój samochód zasłużył na miano terenowego. Tutaj też trzeba przejść kawałek, podobnie jak ten wczorajszy wodospad. Nie wiem jak, jak daleko, ale chyba tam w górę. Wygląda tajemniczo. No, ta droga się niewiele różni od tej, po której jechałem autem przed chwilą. Niesamowita jest cała okolica, zwróćcie uwagę na to. Wygląda dziko, ale jednocześnie ktoś to kiedyś wybudował, na przykład ten mur, to umocnienie. Więc e, prawdopodobnie dawno temu mieszkali tutaj ludzie, nawet tutaj jesteśmy w środku, w centrum samym wyspy w tym momencie. Aha, tutaj jest już wodospad. Spodziewałem się, że to będzie dłuższa wędrówka. Wow, niesamowite miejsce. To akurat woda jest czysta. Zwróćcie uwagę na te skały. Wyglądają prawie jak cegły. Kolejny wodospad zaliczony, można wracać. Ciekawa roślina. Jakiś kwiat się w tym momencie tu rozwija. No i to jeszcze dwa kroczki tutaj na górę. No tutaj doszedłem na górne, na górę, skąd ten wodospad spada. A jeszcze przejdę dwa kroki, zobaczyć, może jakiś drugi się tu kryje.
Uff. Jest drogowskaz, to znaczy, że jednak coś tam jest. Stromo. Brama Tori. Tak, wygląda na to, że to jest owe miejsce. Tam z tyłu potężny głaz. Wygląda na to, że jest to prawdopodobnie święte miejsce Shinto. Są tu jakieś e, posążki tam umieszczone pod głazem. I teraz dopiero zauważyłem, że na szczycie tego głazu jest e, kapliczka mała. No zobaczmy, może jeszcze tutaj, jak pójdziemy tędy. O, nawet się zmieściłem. Aha. Owa, owa kapliczka. Aha, i tu jest łańcuch, czyli można tam wejść. No, nie czuję takiej potrzeby akurat. To mi przypomina trochę takie, taki rejon w naszej prefekturze Oita, kiedy kiedyś z cebulami szliśmy przez kilka kilometrów wzdłuż takiego właśnie koryta. I to było niesamowite przeżycie. Jest coś takiego właśnie tutaj. Myślę, że można byłoby tak kontynuować jeszcze przez kolejne kilka kilometrów tu również. Wspaniałe miejsce. Wracam. Słońce się pojawiło. Hurra! Tymczasem napotykam coś takiego. Wow, to chyba jeden z najpiękniejszych ruin domów, jakie napotkałem. Coś niesamowitego. Zwróćcie uwagę na ten podwójny dach. Podejdźmy z drugiej strony. Ta górna część, no to jest taki naprawdę unikalny dom.
Piękny. W tym momencie już jest tak zarośnięty, a myślę, że latem w ogóle go nie widać. Tak myślę, że kiedyś tędy tutaj mieli tutaj jakieś dojście, taką ścieżkę. Ciekaw jestem, jak stary jest ten dom. Jak był stary, bo, bo myślę, że już długo tu nie postoi. Jedźmy dalej. O, zobaczcie, co zobaczyłem. Mianowicie dom dokładnie tak zbudowany jak ten, który tam widzieliśmy, kompletnie zarośnięty, czyli to musi być architektura dla tego rejonu charakterystyczna. Ten też już jest generalnie w stanie mocnego rozkładu. Wow, ta opona. Nigdy nie widziałem tak rozłożonej opony. Yy, tu następny taki starszy i widzę już następny jeszcze, taka sama architektura, czyli yy, taki jakby dodatkowy dach. Drugi dodatkowy dach u góry. Okolica jak wymarła. Dziś poniedziałek. Sporadycznie kogoś spotykam. Kekeiwata. Mm, myślę, że tam trzeba będzie też rzucić okiem na kilka domów. Strzechą kryty, pod, pod blachą jest strzecha. Tu nawet tam brakuje w jednym miejscu blachy, więc widać tą słomę. Ale tu raczej już nikt nie mieszka w tym domu. Widać, że jakieś są tutaj listy, rachunki wciśnięte. No i jeszcze nie wiem, czy widzicie to, ale jest gniazdo jakichś szerszeni, czy tam os innych. I dom następny. Też niesamowity klimat. No dobrze, chodźmy. Przyjechałem tu konkretnie, aby zobaczyć kolejny wodospad. Po drodze, zobaczmy. Aha, czyli tędy tak. A tam ciekawa sytuacja. Dom, który widać, że jest nowy, chyba że tylko sam dach, ale no być może jest to całkowicie od nowa postawiony dom, ale według starej architektury. Albo tylko sam dach. Dach jest na pewno nowy. Okej, chodźmy w takim razie. A tu tyły tych domów opuszczonych sobie zarastają i tak będą aż do całkowitego rozkładu.
A tu owy dom, który wcześniej. Podejrzewam, że mogę być tu pierwszym też człowiekiem, który w tym roku odwiedza. <laughs> Tak, maczeta byłaby bardzo przydatna, jeśli chodzi o eksplorację. Wow, co za klimat tych skał, zwróćcie uwagę. Aha, no jest tam ten wodospad, ale tutaj mały tor przeszkód mnie czeka. Coś w rodzaju małego strumienia tutaj płynie, no już tam widzę go. To nie jest jakiś duży wodospad, ale ma swój urok dzięki temu, że... A zresztą zaraz się przekonamy. Klimatyczny. Okej, wszystko dobrze. Wszystko będzie dobrze. Tak urokliwe miejsce, nie ma nawet ścieżki wytyczonej. Tam powinienem się przedostać na drugą stronę jakoś. Tędy może jakoś spróbuję. Utorowałem sobie tutaj drogę, tędy przeszedłem. Tu już jest znacznie lepiej, łatwiej. Tu już można w miarę przejść. Czy to miejsce nie ma niesamowitego uroku? To nie jest typowy wodospad, gdzie mnóstwo wody leci, ale to właśnie jak to wygląda ma swój urok. Podejśmy jeszcze dwa kroki, skoro już tu dotarłem. No, tutaj jest mega stromo. Coś tam jest, jakieś małe zadaszenie prowizoryczne. Coś w rodzaju kapliczki chyba. Tradycyjnie. Ła. Sypie się bardzo to podłoże. Strzeliłem dziś hat-tricka, trzy wodospady zaliczone. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy już nie przejadę przypadkiem na stronę Nagasaki i spokojnie dzisiaj się zrelaksuję, bo jutro znowu napięty dzień, jak każdy zresztą.
Nie jest daleko, ale <laughs> fajna przygoda. Jej, cywilizacja. Brzmi to jak ironiczny żart. Cywilizacja, patrząc na te rudery opuszczone. A, skoro jesteśmy, to jeszcze wypadałoby tu podejść na sekundkę. Tutaj ludzie mieli na poziomie moich kolan okno mniej więcej. Coś takiego. No, tutaj taka boczna tylnia dróżka. I kolejny. I tam kolejny. Dobrze. Dziękujemy już.